Okej. Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was ciepło i serdecznie, kochaną załogę. Witam. Więc tak. Halo, halo, witam Was ciepło i serdecznie. Dzień dobry. Za Kasiu, wspaniale, że jesteś. Moja droga załogo, witam Was dzisiaj, w nowym tygodniu. Dobra. Zaczynajmy. Halo, halo. Ania Sośnierz, online fitness coach, a to jest podcast Fitness dla zapracowanych kobiet, sto dwudziesty siódmy odcinek. Dzisiaj będziemy rozmawiać o tym, jakie jest pięć rzeczy, które przeszkadzają Ci w osiąganiu Twoich fit celów i to jest podcast numer jeden dla kobiet, które chcą zrzucić tkankę tłuszczową, chcą być silne i pewne siebie. Zapraszam. I zaczniemy od tego, że powiem Wam, a jeszcze jedno ważne ogłoszenie, to, że ruszamy z rekrutacją do nowej edycji Akademii Fit Bogini. Link będzie w bio, link też będzie w opisie tego podcastu. Można wygrać jak najbardziej, jedna osoba może wygrać darmowy dostęp do programu. I co trzeba zrobić, to przede wszystkim to, żeby komentować, udostępniać i obserwować moje posty, więc moje profile, więc bardzo Was do tego zachęcam, zapraszam. Tak jak Wam mówiłam, zaczynam rekrutację do końca tego roku, cena jest standardowa, od przyszłego roku zwiększam właśnie cennik, podwyższam ceny. Wiecie, inflacja, nowy ład i masa innych rzeczy, więc to jest bardzo dobry czas, żeby dołączyć. I moja droga załogo, więc będziemy sobie leczyć dzisiaj z tematem pięć rzeczy, które przeszkadzają Ci w osiąganiu fit celów. I dzięki za kawę, TikTok. Dobra, i ja wiem, że możecie mnie uważać, że jestem osobą, która właśnie, tak jak mnie tutaj widzicie, nie? Która po prostu nic tylko osiąga, osiąga i wymiata i nie ma żadnych po prostu przeszkód. Natomiast powiem Wam, że ja na przykład widziałam w zeszłym tygodniu, e, przysypiałam dłużej, nie wstawałam o tej mojej piątej, nie? Jarki nie było, czyli mojej partnerki, ja po prostu więcej siedziałam wieczorem dłużej, e, pracowałam, czy po prostu siedziałam w, na social media. Powiem Wam, że strasznie tego nie lubię, ale to też mnie tak mega wciąga. Później e, miałam właśnie obitą nogę, więc przez to też nie byłam na spacerze przez dwa dni, dwa dni nie robiłam treningów, nie? I powiem Wam, że kurde, to jest dobre miejsce, żeby Wam o tym opowiedzieć, nie? Bo, bo miałam słaby tydzień, naprawdę miałam słaby tydzień, jeżeli o takie rzeczy chodzi. Więc chcę Wam powiedzieć tak, o tym, co ja zauważam z takiej perspektywy praktyczki, z perspektywy trenerki, właśnie jakie są te powody, czemu nie osiągamy naszych fit celi.
I będę Wam step by step pięć rzeczy opowiadać. Pierwsza z rzeczy, ale dajcie mi jeszcze zanim to, dajcie mi jeszcze znać, czy Ty też tak masz, że masz nieraz taki dzień po prostu cholernie trudny, ciężko jest Ci w ogóle cokolwiek zrobić, trudno. Dzień dobry Justyna, cześć Sonka. Trudno, po prostu masz totalnie zły nastrój, brak Ci motywacji, od rana miałaś masę rzeczy zrobić, a to Ci się wszystko rozsypuje. Dajcie znać w komentarzu, czy tylko ja taka jestem, czy Wy też tak macie. Ja zacznę, zaraz będę czytać, a zaraz zacznę Wam opowiadać. Pierwsza z takich rzeczy, które przeszkadzają właśnie w osiąganiu naszych fit celów, to jest przede wszystkim to, że oczekujemy od innych, żeby inni nas wspierali, żeby inni dawali nam dużo uwagi i żeby inni nas chwalili i to jest jakby taka jedna rzecz, czyli inne osoby. Czyli na przykład w momencie, gdy my zaczynamy podróż po to, żeby się odchudzać, to oczekujemy, że całe nasze otoczenie będzie mówić: ty stara, no wymiatasz, nie? W ogóle trzymam za ciebie kciuki, na pewno ci się uda, będą nam pomagać, wiatr po prostu we włosy i wszystko fantastyczne, nie? A wcześniej wiele razy nam się to nie udawało, czy wiele razy tego nie zrobiłyśmy, a wymagamy od innych, żeby oni nas tym wspierali, jak po prostu, bo tak, nie? Czy też e, mamy na przykład w otoczeniu osoby, które same nie trenują, czy same są na przykład otyłe i oczekujemy od nich, że oni będą nam, nas wspierać i dawać nam super rady, nie? A same te osoby też tego nie robią, nie? Czy też staramy się robić rzeczy w naszym życiu takie, żeby wszystkich naokoło uszczęśliwiać, a nie dbamy o siebie. Nie patrzymy na to, że my przecież też jesteśmy tą osobą, o którą potrzeba zadbać i która będzie szczęśliwa, jak będziesz, czyli ty będziesz szczęśliwa, jak będziesz dbać o siebie, nie? Nie wiem, czy to już nie jest za bardzo coachingowo i psychologicznie wam w głowę wchodzę, natomiast pomyśl sobie, czy to nie jest też tak u ciebie, nie? Że, e, że inne osoby, nie? To jest ta pierwsza z rzeczy, czyli to jedna, jedna z tych pierwszych rzeczy, czyli oczekujemy wsparcia, akceptacji, e, pochwał właśnie u naszego otoczenia. To jest ta pierwsza rzecz, która nam najbardziej przeszkadza. Druga z rzeczy to jest to, że bardzo mocno doce- przeceniamy to, co jesteśmy w stanie zrobić w krótkim okresie czasu, a totalnie nie doceniamy to, co jesteśmy w stanie zrobić w przeciągu miesiąca, pół roku czy roku. I tak na przykład ja zauważam, jak dużo jest zainteresowania takimi wyzwaniami. Wiecie, jak ja robię programy, że wyzwanie darmowe i one są siedmiodniowe, nie? I to jest to, że my jak najbardziej jesteśmy w stanie dużo zrobić w siedem dni. Większość osób jakby w siedem dni, nawet jakby wiecie, nie, nie wytrwa siedem dni, nie? W tym, żeby na przykład chodzić na trening, w tym, żeby dbać o dietę, w tym, żeby się nawadniać, w tym, żeby robić te spacery. Um, i, i oczekuję w ogóle, wiecie, że jajks, nie wiadomo, co się wielkiego, fantastycznego stanie. Natomiast gdy już przychodzi taki okres, że dwa miesiące, że dwa miesiące trzeba przysiąść do czegoś i dwa miesiące trzeba pewne rzeczy powtarzać, to wtedy my możemy mieć niesamowite efekty, dziewczyny. Jak się popatrzy na to właśnie, jak my jesteśmy w stanie w momencie, gdy się skupimy, co fajnego osiągnąć, to te dwa miesiące są niesamowite. Później dwa lata, dwadzieścia lat, to to jest coś, nie? Tylko żyjemy w czasach, w których trudno jest nam się na taki długi okres na czymkolwiek skupić. Czyli druga z rzeczy to jest to, że wydaje ci się, że w krótkim okresie czasu po prostu osiągniesz niesamowicie wielkie rzeczy, ale nie doceniasz też tego, co jesteś w stanie osiągnąć w dłuższy okres, jakby w dłuższym czasie, nie? Czyli ten tydzień porównując na przykład z dwoma miesiącami, nie? Czyli to była ta druga rzecz. Trzecia rzecz to jest to, że my właściwie nie wiemy, dlaczego my to chcemy zrobić. Ja Wam tutaj dzisiaj mówię o fit celach, nie? Czyli nie wiem, chcę zrzucić pięć kilo, chcę wzmocnić swoje ciało, mieć powiedzmy chociaż kilogram więcej mięśni, czy zrobić trening bez po prostu padnięcia na pysk, czyli poprawa kondycji. I, i to są takie nasze cele, nie? I, ale to będzie tak, że to będzie trudne, nie? Że będą właśnie takie dni, w których jesteśmy niewyspane, będą takie dni, w których czujemy się źle, w których właśnie coś nas wkurwia, w których po prostu jest taka sytuacja polityczna, jakieś wydarzenie, że masz ochotę po prostu wyjść i strzelać po prostu do wszystkich polityków, jakich znajdziesz po drodze. Um, a tutaj przychodzi ten moment, że kurde, nie? <laughs> Sorry, nie będziemy nikogo zabijać, ale sama nieraz tak myślę. Um, więc nieraz, wiecie, mamy, mamy taką, takie wyobrażenie, e, jakby nie, nie, nie potrafimy się skupić na rzeczy, które mamy do zrobienia, bo jest masę rzeczy dookoła. Ale też nie potrafimy się skupić, dlatego że my nie wiemy, dlaczego jest nam to potrzebne. Dlatego my zawsze z moją załogą właśnie w Akademii Fit Bogini robimy tak, że trzeba sobie pięć razy zadać pytanie, jakie jest twoje dlaczego. I pięć razy trzeba sobie powtórzyć, dlaczego chcesz się odchudzić, powiedzmy, dlaczego chcesz mieć lepszą kondycję, dlaczego chcesz, i tam pięć razy sobie zadaj to pytanie, wybierz sobie mądry, dobry cel i wtedy po prostu jak już wiesz dlaczego, i to zazwyczaj jest coś głębokiego, to jest coś, że ja chcę od czegoś złego uciec, nie? Um, I tak jak u mnie na przykład, że ja trenuję głównie też po to, że ja nie chcę tak szybko się, tak szybko stracić życie, jak na przykład moi rodzice, nie? I, i przez to, że wiem, jak to cholernie boli, no to będę i konsekwentnie dbam o siebie, trenuję regularnie, bo po prostu mam świadomość tego, jak, jak to życie jest kruche i moje zdrowie też. Więc jeżeli nie znamy swojego dlaczego, to jest nam cholernie też trudno właśnie w tym, żeby, żeby to codziennie robić, bo to jest trudne, nie? Więc nie wiemy, dlaczego to robimy, więc tego nie robimy, zostawiamy to bardzo szybko, nie?
To była trzecia rzecz. Czwarta z rzeczy to jest to, że nie umiemy się skupić. No, mamy y, tak zwany short attention span, czyli bardzo krótki czas uwagi, który jest porównywalny do, y, do uwagi, jaką ma złota rybka, nie? <laughs> Fajne porównanie, ja myślę, natomiast jeżeli sobie popatrzymy, dla zdrowia tatuś, mamusia, cukrzyca. No właśnie, Ania, widzisz, to my mamy podobnie, nie? Więc moja droga załogo, nie? Jeżeli my mamy świadomość tego, że nie jesteśmy w stanie się skupić na czymś przez dłuższy czas, mamy te piękne nasze telefony, w których co chwilę po prostu ryczy, nie? Jest powiadomienie, S M S, ktoś dzwoni, ktoś nas zalajkował zdjęcie, coś skomentował i trzeba po prostu wziąć i cały czas to sprawdzać. I ja szczerze Wam powiem, że ja mam z tym problem, właśnie przez to, że ja pracuję online, to tak jak Wam mówiłam, w zeszłym tygodniu po prostu siedziałam na okrągło, po prostu, no dziękuję, siedziałam na okrągło po prostu w tym telefonie i nawet kładłam się spać około godziny dziesiątej, jedenastej, a wcześniej wstaję. I powiem Wam szczerze, że to jest naprawdę taka rzecz, którą jeszcze my, <laughs> jeszcze ja na przykład, czyli osoba, która się wychowała nie mając telefonu. Ja dostałam pierwszy telefon, gdy byłam, skończyłam liceum, to wtedy miałam pierwszy telefon, taki mój, że miałam go po prostu przy sobie w kieszeni. Dzień dobry, skarbie. Więc jeżeli jakby, i popatrzcie, nie? Czyli ja się wychowałam jeszcze w takich czasach, gdzie ja dostałam swój pierwszy, kupiłam sobie swój pierwszy telefon w momencie, gdy byłam w pierwszej, na pierwszym roku studiów, nie? Więc jakby to całe to moje dzieciństwo, powiedzmy, że byłam w stanie się bardziej skupić. Natomiast teraz, w momencie, gdy my mamy te wszystkie media społecznościowe, gdy mamy ten telefon, mamy cały czas połączenie z innymi ludźmi, to też nie umiemy się skupić na jednej, na jednej rzeczy, na, na tym, co jest dla nas najważniejsze, przez to, że cały czas mamy inne rzeczy w głowie, gdzieś chcemy być, o czymś chcemy poczytać. I tak jak właśnie z Natalią dzisiaj rozmawiałam i też ją bardzo to przepraszałam, tak jak Wam mówiłam, ja w zeszłym tygodniu po prostu cały czas siedziałam w tym telefonie, nie? Na okrągło, bo moja partnerka była w, w, w Dubaju i ja cały czas po prostu byłam na WhatsAppie, nie? I jeszcze na Instagramie, no bo ona tam udostępniała, tutaj rozmawiałyśmy, nie? I po prostu nie byłam w stanie się skupić i umówiłam się po prostu na trening dzisiaj, a ja dzisiaj po prostu jestem, na, jakby mam po południu trening na mieście. Więc po prostu wychodzą takie rzeczy, gdy nie jesteśmy w stanie się skupić, ale Wam <laughs> mówię o tym, bo ja po prostu dalej też niestety mam z tym problem, nie? I też na co dzień po prostu, no, <laughs> przepraszam za to, nie? Ale chciałam po prostu wytłumaczyć i pokazać, nie? Że tak transparentnie, że to są takie rzeczy, że my nie jesteśmy w stanie się naprawdę skupić i to jest tak zwana ta pętla dopaminowa, że my dostajemy nagrodę za to, że, że moje drogie, jesteśmy To jest, to jest tak, dopamina to jest taki hormon, który my sobie wytwarzamy w naszym organizmie właśnie w momencie, gdy mamy za coś nagrodę. To jest to, że na przykład osoby, które są uzależnione od narkotyków, od alkoholu, to właśnie mają też bardzo dużą wyrzut dopaminy właśnie wtedy, gdy mają ten nawyk taki tak zwany negatywny. Czy też w momencie, gdy sprawdzamy sobie media społecznościowe, gdy cały czas po prostu siedzimy w tych, nasza uwaga jest po prostu w czymś, co jest też poniekąd od nas niezależne, nie? I mamy wtedy radość, nie? O, ktoś skomentował, ktoś mnie zaobserwował, ktoś tutaj lajka mi podrzucił, nie? I o tym myślimy. Ale jednocześnie nie mamy, jakby tracimy tą świadomość tego większego celu, nie? I tak sobie przeskakujemy od jednego świecącego po prostu obiektu do drugiego i tak przeskakujemy na okrągło. I, i to jest naprawdę potężna umiejętność, żeby umieć to na chwilę wyłączyć w cholerę i wyrobić sobie taki nawyk, który też nam daje tą nagrodę dopaminową, czyli na przykład trening, czy pójście na spacer, nie? Czyli zrobienie czegoś, co jest pozytywne, dobre dla naszego zdrowia, bez tego cholernego telefonu, nie? Czy zbudowanie jakichś normalnych relacji. Ale tutaj, jeżeli chodzi nam o te nasze fit cele, to ja Wam jeszcze raz przytoczę jedną z moich ukochanych książek, czyli Napoleon Hill, Przechytrzyć diabła. To jest bardzo stara książka, ona jest bardzo mało znana, jeżeli chodzi o Polskę, natomiast to jest książka, w której on właśnie to, nie, ten brak skupienia, czyli ten, to, że my, to on to nazywa dryfujemy. I my tak dryfujemy przez całe życie, nie umiejąc nic osiągnąć przez to, że przeskakujemy z jednej rzeczy do drugiej. Tu się zastanawiamy o politykę, kościół, szkoła, wszystkie inne rzeczy i tkwimy całe życie w biznesie innych ludzi, nie umiejąc zadbać o swój, nie? E, czyli to jest właśnie to dryfowanie. I on to porównuje z rozmową z diabłem, że my cały czas po prostu z diabłem się smyramy za uszkiem, nie? Właśnie takie rzeczy robiąc. Ale gdy my potrafimy się skupić, to wtedy on to tłumaczy, że to jest i osiągamy ten cel. sto procent skupiamy się na jednej ważnej rzeczy dla nas w danym momencie i te rzeczy, gdy my sobie faktycznie weźmiemy i skupimy się, nie? Czyli mamy tą nadwagę, jesteśmy otyłe i po prostu mamy tego dosyć już, nie mamy ochoty po prostu tkwić cały czas w tym czołem, jak się źle czujemy, to trzeba się skupić naprawdę sto procent na tym, wszystkie inne rzeczy poodsyłać, podwa-, podrzucać po prostu na bok, jak śnieg po prostu odrzucamy, chcąc przejść czy przejechać przez, przez dane miejsce i tylko i wyłącznie na tej jednej rzeczy się skupić. I wtedy mamy to połączenie z Bogiem, nie? Wiecie, że nie jestem religijna, daleko mi od tego, natomiast bardzo mi się podoba ta analogia, nie? Gdy jesteśmy mało skupione, skaczemy po wszystkim, to jest to, że gadamy z diabłem. Natomiast gdy jesteśmy skupione i po prostu sto procent myślimy o tej jednej najważniejszej rzeczy i to robimy, no to wtedy mamy tą rozmowę z Bogiem i po prostu wymiatamy, nie?
I co wtedy można zrobić, czyli nie umiemy się skupić, nie? I co zrobić, żeby się skupić, to właśnie poświęcać więcej czasu bez tego pieprzonego telefonu, nie? Więcej takich nawyków stwarzać, które pomogą nam w tym, żeby spełniać te nasze cele. Notować sobie i dlatego ja z moimi podopiecznymi robimy tak, że notujemy sobie i robimy listę mocy tak zwaną, nie? I codziennie ją wypełniam i codziennie wdrażam te rzeczy, które w niej są zapisane. Nieraz po prostu sen mój musi odejść dalej, natomiast jak najbardziej te rzeczy się wdraża i się robi, nie? Więc to jest ta kwestia skupienia bardzo mocna. Ostatnia, czy już piąta rzecz, która nam jest takim powodem, która odpycha nas od, od osiągania naszych fit celów, to jest właśnie to, że boimy się zmian. Że tak bardzo tkwimy w tym, w naszej przeszłości, w tym, co do tej pory sobie wypracowałyśmy i boimy się po prostu tego, przepraszam, już to wyłączam, i boimy się tego, że przyjdzie, że ta zmiana po prostu będzie dla nas zła, nie? Boimy się czegoś, co jest nowe, co jest kurde naturalne, patrząc na nasz mózg prymalny, czyli primal, czyli a, pierwotny, no to my się boimy zmian jak najbardziej. Jest ta adrenalina i teraz w tych czasach jest tak, że jakby bardzo dużo mówi się o anxiety, o, o tych napadach właśnie lęku i czekajcie, chcę Wam to powiedzieć, żeby to nie, nie było w żaden taki płytki sposób powiedziane. Czyli boimy się po prostu e, nowych rzeczy robić, bo cały czas jakby trzymamy się w tej strefie komfortu. Chcemy, żeby nam było miło, cieplutko, przytulnie przez większość czasu, nie? A my nic nie jesteśmy w stanie osiągnąć w momencie, gdy nie zmienimy czegoś, co nie działa. O cholera, to nie wiem, czemu nie, nie słychać. E, w razie co jestem jeszcze automatycznie też... Cholera, to mogła być kwestia tego połączenia, co przed chwilą dzwoniło. Padł głos, no kurwa mać, że się brzydko wyrażę. Więc czekajcie sekundkę, ja się rozłączę i połączę jeszcze raz na Instagramie, żeby dokończyć. Dajcie mi chwilkę. Usuń, ok. I damy jeszcze raz. Czyli teraz jeszcze raz transmisja na żywo i moja droga załogo, Benz. Dobra, więc wracamy. Wracamy, wracamy, transmitujemy, działamy dalej. Więc moja droga załogo, czyli tu Wam chcę jeszcze raz przypomnieć o tym, nie, że w momencie, gdy my... Dobra, czyli to była ta piąta rzecz, czyli boimy się zmian, wspieramy stan, obraz siebie i te stare nawyki. Czołem, czołem załogo, e, jakby i tak już jest, nie? No bo wyłączyłam tą, e, po prostu jesteśmy na telefonie, na Instagramie i telefon zazwyczaj ma tak, że jak jest, ktoś dzwoni, to jest priorytet, nie?
W każdym razie całe nagranie będzie dostępne później na wszystkich platformach podcastowych, na moim YouTubie. Będziemy już wywalać i tylko zamieszczać zdjęcie z podcastu na Instagramie, nie? Żeby, żeby była taka świadomość. W każdym razie, czyli boimy się zmian, wspieramy ten sta- stary obraz siebie i te stare nasze nawyki, co jest mega naturalne, ale my nie chcemy być kuźwa jak wszystkie, nie? My nie chcemy po prostu przez całe życie tylko jęczeć, narzekać, biadolić, jak to było w przeszłości, nie? Nie wiem, czy wy też tak macie. Ja mam takich znajomych po prostu i kurwa, jak mnie to męczy, nie? Mniej się przez to spotykamy, nie? Takich, którzy coś osiągnęli, nie? Jedną rzecz. W liceum byli najbardziej popularni, nie? Osiągnęli coś na jakiejś kuźwa, e, wiecie, na studiach, nie? Nie wiem, jakąś tam super ocenę, czy napisali zajebistą pracę, nie? E, natomiast gdy... I co się dzieje, nie? I później dzieje się to tak, mam nadzieję, że, że słychać dźwięk, bo znowu coś dzwoniło. I co się dzieje z tymi osobami, nie? One są po prostu jak, jak jakieś po prostu, a, jak taka, wiecie, stara płyta, nie? Cały czas to samo, nie? Usiedli na laurach, nic im się nie chce robić, nic nie robią, tylko Nokia trzydzieści trzydzieści, no ba. <laughs> Słuchajcie, nie? Czyli nie chce im się nic robić, bo już kiedyś coś osiągnęli i żyją po prostu, wiecie, tą starą, starym obrazem siebie. I powiem Wam szczerze, że chyba po prostu terapia mi to tak uświadomiła, nie? Ponad rok chodziłam na terapię, szczęśliwie ją zakończyłam z pochwałą do mojej psycholożki, ale to mi też pokazywało, jakby pokaz- pokazało, że totalnie nie rozumiałam swojej przeszłości, ale też, że odtwarzałam te stare schematy i tak szłam po prostu przez życie, więc to było mega słabe. I tu Wam chcę powiedzieć, że, yy, że większość ludzi tak robi, nie? I tylko wyjątki, takie naprawdę osoby mocne są w stanie po prostu to zmienić, czyli po prostu boją się zmian, wspieramy ten stary obraz i stare nawyki, które nie działamy, bo je znamy, już uważamy za część kurwa tradycji, nie? Bo tak przecież robiłam i tak kurwa będę robić do końca życia, nie? No i później się okazuje, nie? No a co ja robiłam, nie? No kuźwa, spałam, do której miałam ochotę, nie? Na ostatni moment wychodziłam z domu, nie? Zamiast pić rano wodę, to po prostu piłam kaw kilka, nie? Zamiast po prostu wziąć i się ogarnąć, to robiłam stare dziadostwa i się zachowywałam po prostu jak łebek, którym byłam w liceum, nie? Zachow... Kurwa, no cały czas coś dzwoni, przepraszam. E, dobra, będę chyba włączać ten e, flying mode, czy ten taki, wiecie, e, Moduł, który, który nie pozwala na dodzwonianie się. W każdym razie i patrzymy się później na siebie, nie? Że się zachowywałam tak przez dużą część życia, jak, jak niesforna nastolatka, gdy rodzice mówili mi: Ania, połóż się wcześniej, nie? Rano musisz wstać o szóstej do szkoły, nie? A ja I don't give a fuck, będę siedzieć kuźwa do nocy i będę Magnuma oglądać, nie? Czy Beverly Hills dziewięćdziesiąt dwieście dziesięć, nie? I później rano, kurde, taka zaziewana, ledwo żyję, cały dzień w szkole po prostu, wiesz, wiecie, wymęczone, nie? I większość ludzi tak postępuje, nie? Ale my jesteśmy inne, bądźmy inne dziewczyny, zróbmy naprawdę coś, co przełamie ten stary schemat i zróbmy coś, co pomoże nam za miesiąc, za pół roku, za rok przybić sobie pionę i powiedzieć: ty stara, wymiatasz, kurde, przestałaś robić te głupoty i wreszcie masz więcej siły. Czujesz tą sprawczość swoją, robisz te piękne rzeczy, które chciałaś robić, a nie tylko biadoliłaś o nich i nie tylko pisałaś sobie je po prostu co roku jako cel sobie to pisałaś, a później i tak miałaś to w dupie i nic z tym nie robiłaś, nie? Dobra. Okej, więc reasumując, wyszło, wyszło nam z tego dwadzieścia pięć minut podcastu, czyli jakie jest pięć powodów, e, dlaczego nie osiągasz swoich fit celów i nie tylko fit. Pierwsze to było to, że oczekujesz wsparcia, akceptacji, pochwał od, oko-, od wszystkich naokoło, nie? Że wszyscy będą mnie wspierać, wszyscy mi będą mówić, że w ogóle wymiatam, jestem zajebista, a generalnie nic nie robię, nie? Tylko im mówię, jaką mam wizję, nie? Pierwsza rzecz. Druga rzecz to jest to, że nie doceniasz to, co możesz zrobić w dłuższym okresie czasu, a przeceniasz to, co możesz zrobić w krótkim. Czyli po prostu łapiesz się na każdą marketingową gadkę, że jeden suplement wystarczy, żeby po prostu, wiecie, odchudzić się i być wiecznie zdrową, szczęśliwą, mieć potężne ilości energii, co nikt w to nie wierzy, nawet te osoby, które to sprzedają, nie? Ale łapiemy się na to i się później łapiemy na kolejne, i łapiemy się na kolejne, i łapiemy się na kolejne, nie? Ja mam, moje drogie, już mając swoją firmę tam prawie siedem lat, ja mam od siedmiu lat osoby, które się zgłaszają na każdy call to action, na każdą edycję Akademii Fit Bogini. Mam kilka takich pojedynczych osób, one się zgłaszają na każdą. Mówią mi: Ania, nie stać mnie na to. Dałam za darmo dostęp. Nawet się raz ta osoba nie zgłosiła, nie wypełniła ankiet do diety. Nie przychodzi po prostu na, nie, nie loguje się na platformie szkoleniowej, nie przychodzi na spotkania. I później kolejny raz organizuje Akademię Fit Bogini, pojawia się znowu, kolejny raz i jęczy mi w komentarzach za każdym razem: Ania, nie stać mnie. Mówię, dostałaś to za darmo, nawet nie przyszłaś, nie wypełniłaś ankiety, przestań jęczeć, nie? No i jak tu pomóc? Nie da się pomóc, kochana, osobie, która po prostu sama tej pomocy nie chce wziąć, nie?
Dobra. Trzecia z rzeczy to nie znasz swojego dlaczego, czyli po prostu skaczesz, zastanawiasz się, jest, masz super motywację w jeden dzień, a w drugi masz ją słabą i nic nie robisz, nie? Dlatego, że nie wiesz, dlaczego chcesz to robić, dlaczego chcesz to osiągnąć. Kolejna z rzeczy to jest to, że nie umiesz się skupić. Znowu, nie? Czyli rozmawiamy z diabłem, dryfujemy, skaczemy po wszystkim, zamiast zrobić tą jedną ważną rzecz, skupić się, włożyć sto procent uwagi do jednej rzeczy, którą chcemy osiągnąć i to osiągnąć. Piąta z rzeczy to jest to, że boisz się zmian, wspierasz ten stary obraz siebie, bo to, to tak jak z komputerami, nie? Ja y, pracując na, na komputerach i na sprzętach marki Apple, y, mam po prostu raz na jakiś czas taką konkretną, mocną, mocny update, nie? No i wprowadza się nowe rzeczy. I, i to jest niesamowite, nie? I rozmawiałam ostatnio z moją przyjaciółką, która zrzuciła już, z, mogę powiedzieć, że ze mną, bo moją metodą, trzynaście kilogramów w pół roku, czyli od moich urodzin, od maja. To jest zajebiste, słuchajcie, nie? To jest naprawdę niesamowite, nie? Ale mówi tak, że ona dalej jakby ubierając się, patrząc na siebie w lustrze, czy rozmawiając o, o sobie, ona dalej widzi siebie, ten obraz właśnie, który była przed. Ona już jest fitniunią po prostu, wymiata, wygląda niesamowicie, nie? Ale dalej ma ten obraz, nie? I wtedy krok po kroku trzeba się doceniać, trzeba na siebie patrzeć, trzeba sobie mówić po prostu wspierające rzeczy, afirmować, bo po prostu to już jest w praktyce zrobione. Teraz jeszcze trzeba sobie wgrać nowe oprogramowanie, że przecież ja jestem, kurde, fit boginią, nie? Kurde, no. Ach, niesamowita sprawa, dziewczyny. Więc to tyle na dzisiaj. To był podcast Fitness dla zapracowanych kobiet, sto dwudziesty siódmy bodajże już odcinek. Wszystkie wcześniejsze podcasty są dostępne na platformach podcastowych jak Spotify, no, jak Spotify czy Apple Podcast, więc tam można to zobaczyć. Pamiętajcie o tym, że jedna z osób, które właśnie będzie komentować, jestem tutaj, zróbmy jeden komentarz, jestem tutaj, będzie komentować, będzie właśnie udostępniać, będzie się mocno tutaj angażować, to dostanie ode mnie darmowy dostęp do programu Akademia Fit Bogini, który dwa, trwa dwa miesiące, razem trenujemy, dbamy o dietę, uczymy się nowych, zdrowych nawyków. To tyle na dzisiaj. Wszystkiego dobrego. Widzimy się w komentarzach, widzimy się w wiadomościach i jutro na kolejnym odcinku podcastu. To tyle na dzisiaj. Dzięki bardzo. Wszystkiego dobrego. A tutaj Wam